Drodzy, bardzo serdecznie Was witam i pozdrawiam. Jest równo dwunasta, jesteśmy na krakowskim rynku. No i co? I, i cieszę się, że za chwilę się spotkamy, bo już dwudziestego pierwszego marca rozpoczynamy rekolekcje. I cieszę się, że właśnie z Krakowa, tu gdzie Kościół Mariacki, gdzie hejnał, możemy zobaczyć na hejnalistę, gdzie Sukiennice, gdzie tam dalej trochę Wawel, a po drugiej stronie rynku, gdzie Kościół Przemienienia Pańskiego, gdzie akurat posługuję przez te ostatnie lata. No to miejsce, z którego Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Drodzy, dwudziestego pierwszego marca rozpoczynamy rekolekcje parafialne i cieszę się, że ja, Tomasz Abramowicz, mogę w parafii, z której pochodzę, głosić te rekolekcje dla Was. Chciałbym zaproponować Wam temat. Mianowicie spotkanie z Chrystusem to pierwsze jest chyba dla nas najważniejsze. Ten moment, kiedy uwierzyliśmy. Więc trochę o tym chciałbym powiedzieć. Ale też życie różnie się toczy. Czasem jest tak, że odchodzimy, zawieszamy trochę naszą aktywność religijną, czujemy kryzysy różne wiary. Chciałbym też o tych powrotach do Jezusa opowiedzieć i zachęcić tych wszystkich, którzy są gdzieś może na obrzeżach tej wspólnoty Kościoła, aby wrócili. Drodzy, cieszę się niezmiernie, że będę mógł z Wami te rekolekcje przeżyć, to przygotowanie. Piąta niedziela Wielkiego Postu, dwudziestego pierwszego marca rozpoczynamy. Niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Spotkania rekolekcyjne o godzinie dziewiątej i osiemnastej, a także zerknijcie w program, bo są dodatkowe punkty, w których bardzo serdecznie Was zapraszam. Drodzy, pozdrawiam Was, z serca błogosławię, prosto z Krakowa, trzymajcie się.